Program drugi, Paweł Jankowski. Jestem gotowy. 1. Bezpieczny dom, rodzina, teren, własność. Zabezpieczamy, wzmacniamy, planujemy na różne okoliczności, obronę i ucieczkę. Planujemy wyjazd z kraju w razie potrzeby, planujemy i gromadzimy żywność, produkty. 2. Wyjazdy na strzelnicę, paintball, airsoft i inne podobne. W tym nauka taktyk wojskowych, działań w terenie, obsługa broni zgodnie z wiekiem, rozpoznanie polskich jednostek wojskowych, kwestie informatyczne i komunikacyjne między sobą, udzielanie pierwszej pomocy. Autor programu nauczyciel PJ. Stworzyłem program i napisałem dla Polski i Polaków. Jeśli jesteś za nim, to musisz napisać w komentarzu: Jestem za programem. Jeśli nie napiszesz komentarz, to znaczy, że jesteś przeciwny programowi. Wybieraj swoją drogę w komentarzu. Ja moją już wybrałem. Jak jesteś za programem, to udostępnij go innym Polakom, lajkuj i subskrybuj dla własnego wsparcia i innych oraz moją pracę dla Was. Dziękuję.